Rok. I teraz proszę zwrócić uwagę, dobry wiatr, ponad metr, pod narty. I jeszcze się lekko wzmaga, bo patrzę na ten wskaźnik. Morgenstern szybko położył się na narty i będzie 220 metrów. No, zaczyna się piękny konkurs, tylko nie majstrować przy tej belce, nie ruszać, nie poprawiać, nie udoskonalać. Niech oni skaczą daleko, są mocni, wylądują. Byłaby szkoda, gdyby znowu jury przed ostatnią dziesiątką zmniejszyło długość dojazdu do progu. Tu są naprawdę fantastyczne dzisiaj warunki do długiego, pięknego skakania. 225,5 metra Thomas Morgenstern. Wyrównany rekord życiowy z Planicy sprzed 5 lat. A rekord Austrii należy do Schlierenzauera, 233,5 metra. No nareszcie mieszka stąd pół godziny jazdy, 20 km. Zmiana w komputerze i zmiana także, widzą Państwo, 17,8 punktu. Będzie to dopisywanie punktów, ale czy to zrównoważy te punkty, bo teraz wiatr właśnie osłabł, tylko 0,8 metra na sekundę. Zobaczymy Zaunera niebezpiecznie jak ciągle w jedną stronę. Co on robi? Dobrze, że ta welikanka jest poszerzona. Kiedyś Koch z drugiej strony regularnie niemal chciał obić się o bandę. Napawał nas strachem. To samo robi w tej chwili Dawid Zauner. Ma mocniejsze odbicie z lewej nogi i tam właśnie to powoduje, że leci, widzą Państwo, lekko cały czas w prawo. Ta banda jest no relatywnie blisko. 202 metry i teraz zobaczymy, po tych wszystkich korektach jest trzeci. Za Morgensternem i Hajkiem spora strata, 17,5 punktu. A więc jednak to jest różnica przede wszystkim na progu. To jest różnica kilometra ponad w stosunku do prędkości Morgensterna na progu. Czyli 10 metrów to jest lekko rzecz biorąc. I teraz, a jeszcze jest słabszy wiatr. Zobaczymy. Wicemistrz świata Martin Koch. Mają przecież także przewagę sporo punktów. To będzie się liczyć. Koch w powietrzu. Można daleko skoczyć. Można daleko skoczyć. Przekroczył punkt K 215 metrów. 220 dokładnie. Wylądował i to jest skok, który pokazuje, że będą ci najlepsi skakać daleko. Za chwilę Jakobsen, zwycięzca Pucharu Świata w tym sezonie w Oberstdorfie.
Później Rumoren, rekordzista świata, później zwycięzca z Kulm pierwszego konkursu Pucharu Świata w lotach w Bad Mittendorf, Robert Kranjec, później Harri Olli, ubiegłoroczny drugi za Schlierenzauerem w lotach narciarskich, dwukrotny zwycięzca, jest rekordzistą skoczni Vikersund, później Loitzl, mistrz świata, później Schlierenzauer, mistrz świata w lotach. Adam Małysz, no tutaj tytułów pełno, 9 medali, 4 razy mistrz świata, a później czterokrotny mistrz olimpijski, a zatem creme de la creme, ci najlepsi, zaczyna Anders Jacobsen. Sknocił drugi skok wczoraj, 194,5 metra, a był wysoko, trzeci po pierwszej serii z Adamem Małyszem. 230 metrów mamy. Piękny skok, 230 metrów mamy, a więc daleko, daleko, 230,5 metra. Nie ma co się zajmować, kto co sknocił, bo teraz jest mocna riposta, mocna odpowiedź. Brawo, Anders! Musiał zaryzykować, trafił na świetne warunki. Metr 0,2. Straci 12 punktów za to, że go tak niosło. Proszę zwrócić uwagę, jak pięknie, wysoko. To jest euforia, to jest podobno szum w uszach, radość w sercu, że tak sobie można polecieć. On 1,2 punktu. Björn Einar Rumoren, leć Björn tak jak niegdyś, dalej od Jakobsena. Będzie piękny konkurs, trzecia próba. Mistrzostw świata, płasko, płasko, nie, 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 nie odbił się. Zły kąt natarcia. To nie było tak jak powinno, tak jak on potrafi, tylko 205 metrów. Tylko 205 metrów. A był dobry wiatr pod narty. Na progu on wolniutko, 102,4, kilometr wolniej niż Jakobsen. To by mówiło od razu o tym, że stracił co najmniej 10 metrów, będąc tak wolny na progu. Tym bardziej, że on zawsze potrafi wykorzystywać szybkość najazdu. Björn Einar Rumoren spada na miejsce czwarte, 27,9 punktu za swoim rodakiem Jakobsenem. Koch drugi, Morgenstern trzeci. Na miejscu 12 Kamil Stoch i teraz widzimy Matjaž Żupan, niegdyś znakomity skoczek. On tu też wiele razy startował z Ulagą, z Debelakiem, z tymi sławami tamtego okresu, wicemistrzami olimpijskimi w drużynie z Calgary, ale teraz liczy się tylko jeden, Robi Kranjec.
Zaczynał tu jako młody chłopak, kiedyś potłukł się piekielnie, bał się przez pewien czas i trochę zawiódł, bo ten skok nie był zły. Miał słabszy wiatr, 0,8, skoczył 212,5 metra i zobaczymy, jak to się przełoży na miejsce. Tu wszyscy liczyli, że po tych znakomitych występach w sezonie zasadniczym, podczas startu w Pucharze Świata, kiedy zdobył małą kryształową kulę za loty, że on tu stanie na podium. No jeszcze nic nie jest przesądzone, jeszcze przecież będzie czwarta seria i ważne, jak teraz ta łączna suma wszystkich dodanych elementów, czyli i za obniżoną belkę, i za wiatr, i za odległość, na jaką złoży się notę i co nam tutaj na drugim miejscu. I tylko 6,3 punktu i już jest widownia, która na chwilę zamarła, ożywiona i pełna nadziei na czwartą serię. A my, proszę Państwa, coraz bliżej, coraz bliżej trzeciego skoku Adama Małysza. Za chwilę Harri Olli. Harri Olli 215,5 pierwszy skok, 202 dobry, chociaż nie porywający, ale stać go na bardzo wiele. Jeżeli trafi, może odlecieć. Patrzę, leci nisko, nisko, za nisko. Tu trzeba jednak lecieć wyżej teraz nad Welikanką. To nie jest ta skocznia sprzed 2 lat, kiedy trzeba było właśnie ślizgać się nad zeskokiem. Teraz trzeba mieć to przewyższenie lotu powyżej 10 metrów. Pięknie to rozpisano w jednej z gazet, pokazując 142 metr. Jeżeli się chce dolecieć do 130 metra, czyli tam, gdzie doleciał prowadzący Anders Jacobsen, trzeba mieć przewyższenie ponad 10,5 metra, a później 185, także 10 metrów. I teraz Harri Olli jest szósty. Z ocenianych 211,5 metra za Simonem Ammannem i Adamem Małyszem. Ale przed nim jest Schlierenzauer, później Małysz i Simon Ammann. Ładnie, ładnie, chociaż wiemy, że on się nie specjalizuje w lotach. To ciekawe, może dlatego, że za blisko miał dosłownie 1,5 kilometra od własnego domu do skoczni w Kulm. Urodził się w Bad Mittendorf, ale nie lubił tam skakać na mamucie. Teraz 213,5 metra. 213,5 metra. Harri Olli szósty. W sezonie tylko dwa razy pokonał go Harri Olli. I tak wszyscy myśleli, że będzie przez lata. Tymczasem na progu 102,9. Zobaczymy, jak poleci.
Czy daleko? Dobrze, jest 220 metrów, a zatem on będzie na pewno pierwszy. Wiatr, jaki był wiatr? Metr 20, metr i dwie dziesiąte, a zatem 222,5 metra powinien objąć prowadzenie. Mimo że Loitzl tutaj zyska 5 punktów na słabszym wietrze. 5 punktów, 4 metry. Loitzl miał 213,5, ale stracił 9 metrów do Schlierenzauera. I teraz, proszę Państwa, proszę skupić się na tym, co się będzie działo. Zobaczymy notę Schlierenzauera i to będzie nota do pobicia. 14,4 punktu przewagi Adama Małysza nad Schlirim, 662,7. To jest nota wyzwanie dla Adama Małysza. I za chwilę Wisła z tobą. Wszyscy z nim są, bo muszą być, bo chcielibyśmy, żeby miał piękne zakończenie sezonu, zasłużył na nasze uznanie. I teraz to ładne, charakterystyczne złożenie się do lotu i później mocne, dobrze zaznaczone odbicie. Czy będzie wystarczająco wysoko ponad? No trochę nie, troszkę zabrakło metrów. Troszkę zabraknie metrów. Czy wystarczy, żeby wyprzedzić Schlierenzauera? Za chwilę zobaczymy, ile było. 217, 215 te poprzednie skoki, teraz 211 metrów. Schlierenzauer 11,5 metra dalej, czyli to mniej więcej ta przewaga, którą miał Adam Małysz, już zostanie zniwelowana po trzech skokach. No będzie bardzo blisko. Schlieri czy Adam Małysz, to w tej chwili tak będzie musiało się wahać. Poczekamy, patrzę, miał wiatr tylko 0,6 pod narty, a więc tutaj w lepszych warunkach startował Schlierenzauer i to pozwala mu zachować przewagę Adamowi Małyszowi 5,1 punktu, a zatem będzie na pewno skakał przedostatni w tej czwartej próbie, ale kto będzie prowadził? No Simon Ammann staje przed wielką szansą, miał niedużą przewagę, 2,8 punktu i znowu ten wiatr, Boże, 1,5 metra, on to musi wykorzystać, przecież to jest czterokrotny mistrz olimpijski, ależ ten wiatr nagle skoczył. I teraz Simon Ammann poniesiony pewnie daleko, daleko. Dobry skok, chyba dalej niż Schlierenzauer, znacznie dalej niż Adam Małysz.
Musiał skoczyć daleko, 227. No dzisiaj już nikt do tego chyba nie doskoczy. Ale nie zabierajmy im tej przyjemności pokonywania granic. Tylko proszę zwrócić uwagę, jak zmieniły się warunki. Ten wiatr w tej chwili jest lekko z boku, przede mną las flag norweskich i widzę, że tu w dole będzie kłopot, żeby po wysokim locie jeszcze troszeczkę zachować powietrza pod nartami. A zatem oni staną przed dużymi wyzwaniami. 199 metrów i Harry Oli, proszę, targany w powietrzu wiatrem, ma kłopot. A jury niebezpiecznie obniżyło ten najazd na progu 102,7, a pierwsze przecież skoki miał przy prędkościach 106 przeszło, 105 kilometrów. Wieje, wieje. To wygląda tam na górze, że jest pod narty, ale tutaj nie do końca. Zobaczymy, jak zrobi za chwilę, jaki użytek z wiatru zrobi rekordzista świata Bjørn Einar Romøren. On tu już skoczył na treningu 230 metrów. Dzisiaj Jakobsen najdalej pierwszej serii 230,5. Romøren w powietrzu. Ach, no nie ma na dole odejścia. W granicach 220 metrów wylądował. To jest chyba jego najdłuższy skok, 223 i może mu minimalnie zabraknąć do wyprzedzenia Antonina Hajka. Trzeba skoczyć powyżej 225 metrów, ale zdecydowanie z niższej belki. Hajek skakał z 20, oni z 16. Oczywiście to jest sporo punktów dodanych, ale za moment zobaczymy, czy to wystarcza. Nie do końca sprawdza się właśnie przy takich decyzjach jury. Są warunki do skakania, skoro ustał Hajek, ustoją i pozostali. Mógł być nowy rekord skoczni Morgenstern. Zobaczymy, ile on musi skoczyć, żeby objąć prowadzenie. Jest i obejmie prowadzenie, a więc nie Hajek. Nowym liderem zostanie Thomas Morgenstern. Za chwilę Koch, Kranjec i Jakobsen, Loitzl. Trzeci Schlierenzauer, drugi Adam Małysz i prowadzący Simon Ammann, który po skoku, trzecim skoku w dzisiejszej pierwszej serii 227 metrów, najwyżej oceniony z wszystkich skaczących. Drugą notę miał Gregor Schlierenzauer i Koch, wicemistrz świata.
No jest, jest, jest. Wiatr to widać. A on nisko, ale nie za daleko. W pewnym momencie już nie miał możliwości, żeby polecieć dalej. Thomas Morgenstern pozostanie na pewno liderem. Myślę, że obronić się może także Antonin Hajek. Zabrakło może paru metrów, żeby przeskoczył wicemistrz świata Czecha. Martin Koch i teraz czekamy na notę, jest czwarty. Przegrał z Morgensternem, Hajekiem, Rumorenem. I za moment Robert Kranjec. I widzą Państwo, co się dzieje. Tu teraz wszyscy. Można zaufać komputerowi, ja bym nie oddawał władzy, ale to nie jest w moim władaniu. Robert Kranjec. Kranjec płasko, płasko, płasko i dobry skok powyżej 220 metrów. On już miał pierwszy 223,5 metra. 14. belka. Dostają prawie 30 punktów premii za to, że skaczą o 9 belek mniej. Gdzie są takie konkursy, że z 22 obniża jury do 14. 8 belek. I teraz patrzmy, 222,5 zostaje nowym liderem. Morgenstern miał 7 metrów krótszy skok, więc nie ma możliwości, by Kranjec nie był pierwszy. I teraz po nim Anders Jakobsen. Ależ koń na wiele. 230,5 metra. Przed 3 laty przegrywał tutaj z Adamem Małyszem, który wygrał 3 razy z rzędu. Przeniesiono ten konkurs z Vikersund. Ależ brawo Anders, brawo Jakobsen. Znowu w granicach 230 metrów. 227,5, a zatem będzie przed Robertem Krańcem. Czyżby każdy następny miał obejmować prowadzenie? Daleko, daleko już tę granicę odwiedli. 227,5 to jest na razie drugi skok, bo przypominam, Antonin Hajek 236 metrów, tylko że z wyższej belki.
Nie ma dla nich żadnych ograniczeń. Dzisiaj porywający konkurs Wolfgang Loitzl za chwilę. 894 punkty. Kończymy loty w Planicy, kończymy sezon. Czterech pozostało, cztery skoki. Wśród nich Loitzl, Schlierenzauer, Małysz, Amann. I teraz już w powietrzu Loitzl chce wypaść dobrze. On nigdy wysoko nie był w lotach i ten skok chyba kładzie jego marzenia. Tylko 200 metrów. Tylko 200 metrów przy tych skokach Krainza, Jakobsena. 222,5, 227,5 to jest zdecydowanie za mało. A był równy, zaczął 207, 211,5, 213,5. Patrzę, co się dzieje. No wiatr jeszcze jest pod narty, już nie 2 metry. 1,3 metra na sekundę, a za chwilę Schlierenzauer, który goni drugiego Adama Małysza, ma stratę 5,1 punktu. To są 4 metry, 4,5. A więc tu wszystko będzie się rozgrywać przy tych ostatnich skokach. Schlierenzauer, najlepsza trójka. I patrzmy, jaki wiatr. No wygląda, że wieje teraz dość stabilnie. Mają dużo punktów na starcie. Gregor Schlierenzauer jeszcze broni tytułu mistrza świata. Wielki talent w lotach. Jak daleko wyląduje? Wysoko, wysoko i jest znowu w granicach 230 metrów. 230 metrów, ależ postawił poprzeczkę Adamowi Małyszowi. 230,5 metra. Trzeba o 5 metrów poprawić rekord Polski. Skoczyć bardzo daleko. Schlierenzauer teraz obejmie prowadzenie. Adam Małysz miał sporą przewagę nad Jakobsenem, nad Loitzlem, nad Schlierenzauerem tylko 5,1 punktu, a więc za chwilę Polak. To będzie dla nas niesamowite, by zapanować nad własnymi emocjami, ale on tam na górze będzie musiał wyzwolić w sobie w jednym skoku, mówię Adamie, wszystko, co w nim niezwykłe, wyjątkowe, zapalić umysł, zachować spokój, dołączyć, otoczyć się skorupą nieobecności, Do zewnętrznego świata, stać się na rozbiegu doskonałą kulą kinetyczną. Jest już Lepisto, która na progu ma eksplodować całą mocą. Adam, czekamy, czekamy na wielki wyczyn. Patrzę, wiatr jest dobry, ale poniżej 1 metra, trudne warunki, a więc trzeba się odbić wysoko, niczym ptak, a później zamienić w małego, wielkiego człowieka, rozpiętego między nadzieją zwycięstwa, naszymi marzeniami, lecz bez końca, bez prawa ciążenia. No i co? Mi może trochę brakować. Nie udało się odlecieć tak daleko, jakbyśmy wszyscy chcieli. 211,5 metra. Czy to starczy do tego, żeby pokonać Jakobsena? Czy starczy na medal? Czy starczyło dzisiaj na medal w tych dwóch ostatnich skokach? Uff. Teraz będzie czekanie. Czekanie na to, co przyniesie rozwiązanie z komputera. Te dwa pierwsze skoki wczoraj były lepsze. Wiatr był 9 i jest który? Trzeci. A więc za podium czwarte miejsce. Uff, to była chwila, która wydawała się wiecznością. Przegrał o 0,4 punktu z Jakobsenem. 0,4 punktu w czterech skokach, gdzie skakali po 200 kilkanaście metrów. Niebywałe, niebywałe. Simon Ammann, on po złoto. Po złoto. No i jak zobaczymy, co zrobi, czy będzie chciał dalej od innych. Tak. Jeszcze postawił sobie kropkę nad i, spadło z niego napięcie. No i 236,5 metra. On jest drugi w historii. Dalej skoczył tylko Bjørn Einar Romøren. Szczęśliwy Schlierenzauer.